Hej kochani, witam was bardzo serdecznie. Kolejny odcinek F C Paris, kariera Trendy Arnolda, odcinek numer siedemnaście. Dzisiaj, e, mecze starego roku, a także nowego. Mm. Mecz z Lyonem i od razu bardzo pechowy mecz. Roman Eli zawieszony, Czewiker zawieszony, Aloe zawieszony, tak więc dzisiaj w linii obrony, jak widzicie, musi zagrać Kazimierczak z konieczności, tak więc no i tak z Lyonem raczej przegramy, ale no musi zagrać dzisiaj Kazik. Składzik, jak dalej widzicie, Bamba, Saidi, Kazimierczak, Pelnar, Tebox oczywiście w bramce, Akram, Messier, Ogunbi, Chergui, Aramu, e, a także Falcinelli, chociaż myślę, że tutaj zrobię małą podmianeczkę. E, Gambietta za Messier i dalej reszta chyba tak zagra. Trzeba zaraz, bo ja troszkę już nie grałem. Czy Ogunbi to był ten zawodnik, który miał nie grać? Tak, Ogunbi to był ten zawodnik, który miał nie grać, tak więc Oikomidis zagra z konieczności. Oikomidis. I tak polecimy sobie tutaj ten mecz z F C Paris. Y, z, no, F C Paris przeciwko Lyon. Faworyt oczywiście jeden tylko, ale nie będziemy tutaj odpuszczać. Falcinelli, osiemnaście meczy, zero bramek, napastnik znakomity. Aramu. Pelnar, Chergui, Aramu, Oikomidis, jest bramka! Proszę bardzo, Christopher Oikomidis. I prowadzimy jeden do zera, awansujemy na szesnastą pozycję w tabeli. Tak więc jest pozytywnie. Bamba. Oikomidis, Messier, Chergui, Falcinelli. Ale fatalne podanie Falcinelliego. Lopez, Bedimo, Granier, Valbuena, Lacazette. I oczywiście Aleksander Lacazette strzela bramkę na jeden do jednego. Fajnie było tak prowadzić chociaż przez chwilę w tym spotkaniu. Byłoby lepiej, gdyby Kazimierczak był ustawiony. No wiadomo, że byłoby lepiej, no ale Valbuena. I wracamy do normy. Young M'Vila. dwa jeden. Tak więc to tyle, jeśli chodzi o nasz fantastyczny wynik jeden do zera, który się tam na początku utrzymywał. Granier, Valbuena, Dareda, Rafael, Lacazette trzy jeden. Cóż zrobić, kochani? Bamba popełnia dużo błędów, kto ich nie popełnia? Nie ma tutaj akurat mocnych na ten mecz, po prostu nie mamy składu, który by tutaj odpowiednio grał, e, z takim rywalem. Gotowy na plac gry jest Del Piero. Może jakieś dwa stałe fragmenty gry i dwie brameczki. Wiemy, że Alessandro Del Piero to potrafi. sześćdziesiąta minuta meczu. Lyon dokonuje tam zmian.
No to już nic nie będzie. Fakt, że pięć razy zaatakowaliśmy. Del Piero. No, dobry pomysł, ale tutaj idzie już kontratak. Panagniotis, Valbuena, Rafael. <laughs> Świetne podanie. cztery jeden. Ben Yedder. Możemy dostać jeszcze więcej. Valbuena opuści plac gry. Bedimo. Bedimo na Lacazette, ale jest świetne tam przechwycenie piłki. Del Piero, Chergui, Falcinelli, <laughs> jest pierwsza bramka Falcinelliego w barwach Paris. Dobra, już nic mi tam w sumie nie mam do stracenia. Abubakary Kante i naszam Akram. Ale no jest pierwszy gol Falcinelliego. No, może się teraz rozstrzela i strzeli ze dwie, trzy bramki w sezonie. Eee, Rafael, Gonalosz, Jader, Lacazette pięć dwa. Aramu, Akram, Gonalosz, Rafael, Jader, Gonalosz, Jader, Gonalosz. No już myślałem, że będzie sześć. Fekir. Nie, ale fajnie, że bramki padają, nie? Przynajmniej jest co oglądać. Panagniotis, Akram, Del Piero. Ach, no nie wychodzą dzisiaj Piero te zagrania. osiem strzałów, dwie bramki, nie jest źle. Pelnard, Aramu. Nie rozumiem tego zagrania Pelnarta. Lopez, wciąż przy piłce Pelnard. No i tam musi Kazimierczak ratować to. Porażka pięć dwa. Niestety, agresywnie nie jestem zadowolony. Panowie, daliście dupy, jednym słowem. Jesteśmy dalej na miejscu siedemnastym, pięć punktów przewagi nad miejscem spadkowym. Słabo to wygląda, bardzo słabo. Falcinelli przełamuje niemoc, od dwudziestu spotkań nie strzelił. No tak więc nie jest źle. Dobra, będziemy mieli teraz przerwę, tak więc widzimy się w sumie e, w nowym roku. Do zobaczenia. Hej kochani, mały powrót tutaj teraz w czasie okna transferowego. Zmieniłem oczywiście oczekiwania na sezon. Zapowiedziałem, że unikniemy spadku. Dostaliśmy prawie pół miliona więcej na płacę. E, kalendarzyk wygraliśmy. Dałem oczywiście szansę asystentowi, żeby poprowadził ten mecz w Coupe de France z Anglet dwa zero. Pelnard i Chergui strzelili bramkę. Oczywiście odpuszczam mecz również z Dijon. Wybaczcie, ale nie mam ochoty na razie na Coupe de France, gdyż no, nasz cel na ten sezon jest tylko utrzymanie się, tak więc my widzimy się w meczu z Saint-Étienne dwudziestego pierwszego, więc do zobaczenia. No i wracamy, kochani. Przed nami będzie meczyk z Saint-Étienne, który jest na miejscu jedenastym, tak czy inaczej, tak są o wiele mocniejsi od nas.
Co się działo? Wygraliśmy z Dijon w pucharze trzy do zera. Nie wiem, jak to robi nasz asystent, że tak pięknie gramy, <laughs> bo ze mną im chłopakom to nie wychodzi. Ale no teraz mamy mecz Saint-Étienne, który trzeba wygrać. E, przede wszystkim transfery. Akurat mm, po nowym roku, czyli znaczy po nowym roku, tfu, e, od lata przyjdzie, przyjdą do nas e, Osim Boy, pomocnik środkowy, przychodzi oczywiście za darmo. Myślę, że dobry Holender, na pewno z jakimś tam potencjałem. Aleksander Igniowski, Serba nie trzeba przedstawiać, myślę, że to też naprawdę spore wzmocnienie. Akurat tutaj środka naszego pola, ale będzie mógł grać na skrzydłach ewentualnie, a nawet mógłby się sprawdzić w tej naszej drugiej taktyce, którą chcę wprowadzić z Interu. Wtedy mógłby się na przykład sprawdzić na skrzydłach, więc uważam, że to będzie naprawdę fantastyczne wzmocnienie, zwłaszcza wyceniany jest na dziewięćset siedem, na pół miliona, przepraszam. Piłka z Eintrachtu Frankfurt przyjdzie do nas do Paris. A jeszcze jeden zawodnik. I Adilson Mendes, Portugalczyk, lewoskrzydłowy. Lewe skrzydełko tutaj oczywiście na tej pozycji będzie grał. Myślę, że dziewiętnastolatek, talent. Może na, miar, na miano klubu takiego jak Paris, to można nawet go nazwać talentem. Mnóstwo długów. Cóż zrobić? Ze składu prawdopodobnie pożegna się Tebaux i Gamiette i Falcinelli. Z nimi tutaj mam małe problemy. I oni prawdopodobnie odejdą, zawsze to tam dostarczą nam zastrzyk budżetu. A przyszedł do nas jeszcze Vadis Odidia. Zobaczcie sobie, taki zawodnik. On też przychodził za darmo, ale postanowiłem zapłacić za niego dziewięćdziesiąt dwa tysiące, żeby przyszedł teraz. I się oczywiście klub na to zgodził i wzmocnił teraz Belg naszą ekipę. Myślę, że to będzie też dobre wzmocnienie w przypadku odejścia Tomasa Gamiette. E, dobra, zgłaszamy składzik. Składzik, jak widzicie, e, w bramce Tebaux, jeszcze Bamba, Aloe, Eli, Pelnard, Messier, Odidia, e, Oikomidis, e, Chergui, Aramu, a także Kante w ataku. Pluł się, że nie gra, tak więc dostanie on szansę. Chciałbym trzy punkty, oczywiście w każdym meczu chciałbym trzy punkty, ale z Saint-Étienne nawet remis byłby dobrym, dobrym osiągnięciem. Chociaż morale mamy dobre. Lecimy w tym meczyku. Wiem, że można oczywiście za te pieniądze znaleźć lepszych zawodników, ale... Znaczy z lepszych. Staram się jak mogę. No, ja uważam, że ci mogą się przydać i takich sprowadziłem do zespołu. Zobaczymy, co się okaże w przyszłości. Noweski, Pajot, Rufer, Eli, Odidia, Oikomidis, Oikomidis, Chergui, Odidia, Messier, Aramu, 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 bramka! Aramu! Czwarte trafienie w sezonie, Matia Aramu. Znakomicie.
Kto wie, może wreszcie nadejdzie dobry rok dla Paris. Znaczy nie można powiedzieć, żeby poprzedni był jakiś nieudany, bo wywalczyliśmy awans. Podobnie jak w Ligue jeden też w sumie nie wiedzie nam się źle jak na zespół o naszych tutaj możliwościach. Kante mocny strzał, ale broni bramkarz. Chergui, Pelnard, ale nic tutaj nie ma. Tebaux spokojnie do tego dobiegnie. Chergui, Aloe i jest znakomita bramka. Baptiste Aloe i prowadzimy już dwa do zera. No to taki wynik to mi się arcy, arcy bardzo podoba. Odidia doznał urazu, szkoda. Stłuczona noga, tak więc nie ma tam w sumie nic poważnego. Znakomicie jest. Pro, e, nie mamy nic, zagrajcie tak jak lubicie. Nie wiem, czy to dobra odpowiedź, ale spróbujmy ich tak zmotywować. Messier, Kante, Chergui. Ach, fatalnie, ale dalej jesteśmy przy piłce. Nic się póki co nie dzieje, sześćdziesiąta minuta meczu. Robimy zmianę, Alessandro Del Piero. Nasz Il Capitano, jeśli chodzi o Paris. Piłkarz, który no po sezonie, wiadomo, kończy karierę w wieku czterdziestu dwóch lat. Wrzut rożny, Chergui, Bamba. Ale fatalne podanie Bamby. Bamba, no i mamy winnego. Mamy winnego straty tej bramki. Jest nim oczywiście Bamba. Fatalny błąd. No i tutaj zrobimy sobie oczywiście w środku pola zmianę. Odidia opuści plac gry, wejdzie Thomas Gamiette. Trzeba go zmienić, bo ten uraz, e, no niestety, żeby on się tam za bardzo nie pogłębił. Del Piero, wrzutka Aramu. Messier, Aloe. Strata kolejna. Straszne te straty są, ale Aloe jest przy piłce. Bamba, Chergui nie zdążył. Noweski, Ruffier, Sali, Noweski, Aloe. Świetna interwencja, ale Gamiette nie przechwytuje tej piłki. Roux. Wow, Kevin Monat-Payet Pequet był na spalonym. Dobra, ja już bym chciał przejść na defensywę. Aramu, świetny przechwyt, Del Piero, ale strata. Było słupek, Aloe wybija piłkę. Nadal atakują tutaj e, gospodarze. Clement, Bamba, Noweski, Clement i Roux. Pogubili się tutaj nasi zawodnicy i mamy dwa do dwóch. No niestety, od dwa zero do dwa do dwóch, ale jak widzicie, ciorali nas w sumie przez cały, przez cały mecz. Mm, no nawet nie wiem, jaką zmianę tu za bardzo zrobić. No wprowadźmy Akrama tak, żeby wszedł.
Bernard. Roux. Jest wywalczony punkt. Zawsze to coś. No ale można było to spotkanie wygrać. Prowadziliśmy dwa do zera. Następny mecz z Olympique Marsylia. Kochani, więc widzimy się na tym meczu. Wracamy, mecz z Marsylią i ja oczywiście jadę tutaj teraz swoją taktyką. No Abarek, Aba, e, Ababokary Kante jest tutaj za bardzo niezdolny do gry na tej pozycji, ale zagra z konieczności, bo myślę, że chcę ich powoli uczyć do gry tą formacją, bo przyszły sezon będę grał, wracam do tej formacji, znaczy będę grał tą formacją, którą stosuję w Interze i tym e, na żywo, i tym swoim prywatnym. Tak więc niektórzy z was znają tą formację już. Eli, Oikomidis, Akram, Eli, Aloe, no nie ma bramki. No oczywiście Marsylia jest bardzo mocnym rywalem i oni są od nas o wiele, o wiele silniejsi, ale będziemy próbować. Nic oczywiście, jeśli chodzi o transfery, się nie wydarzyło. A i dałem, nie jestem zadowolony. W sumie niepotrzebnie. Mandanda. Mora, ale mamy tu szansę, gramy jak równy z równym. Bo z odrobiną przewagi Olympique Marsylii. No teraz już dużą przewagą Olympique Marsylii. Bamba. Znowu fatalne podanie Bamby. Lanzini. Ale tutaj nasi obrońcy wychodzą tego, z, tutaj z tej sytuacji. Hmm. Oikomidis pójdzie teraz na prawą, a na lewej wprowadzimy Alborno. Zobaczymy, co tutaj będzie się działo. Odidia Alborno. osiemdziesiąta minuta gry. Del Piero za Kante. W sumie nie wiem, czy Wikera może wprowadzimy za Akrama. Zobaczymy, czy coś te zmiany dadzą.
pięćdziesiąta minuta, idziemy na defensywę, nie ma co. A jest, remis, remis z Marsylią. Uważam to za doskonały, za, za naprawdę dobry wynik. Remis Olympique de Marsylią. Proszę bardzo, awansujemy na szesnaste miejsce, mamy pięć punktów straty do Nantes. Tak więc pniemy się powolutku coraz wyżej. Trzeci mecz, kochani, za nami, w sumie teoretycznie piąty, ale ten, który wam pokazywałem, to trzeci. Widzimy się na meczu z Lille. Ja za ten czas, za ten czas skończę sobie po prostu tutaj okienko transferowe. Tak więc do... Ostatni mecz dzisiaj z czternastym Lille. Jedna zmiana w składzie, Alborno za mm, Pelnarda, który jest zawieszony. Kazimierczak wypada ze składu z powodu kontuzji e, do miesiąca czasu, tak więc jeśli chodzi o Kazika, trzydzieści meczy w barwach Paris, jedna asysta. No, człowiek sukcesu. Pociśniemy sobie takim składem, jaki w sumie był w poprzednim meczu, bo no na Marsylię się to sprawdziło, zremisowaliśmy, tak więc nie jest źle. Użyję tej samej formacji, zobaczymy, co nam to przyniesie. Fajnie byłoby wygrać z Lille, bo wtedy byłoby miejsce czternaste coraz bardziej dla nas e, osiągalne. E, czternaste, tak dobrze mówię. Mamy sześć punktów straty do Lille, tak więc zwycięstwo dałoby nam naprawdę dużo. Ale oczywiście Lille jest od nas o wiele silniejsze. I tu macie na to dowód. Van der Bruggen. Ale to miejsce szesnaste to też naprawdę nie jest złe. E, siedemnaste. <laughs> Z kim gra Angers? Ze Stade Reims. No, daliśmy cztery strzały. Bassa. Eniema. Da Silva. Alborno. <laughs> Ale do kogo, do kogo, chłopie? Frey. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Co oni tu wyprawiają w tej obronie? No to jest straszne. To aż oczy bolą. Mawuba. Bamba. Bym dostał siedem milionów nawet za Bambę, to bym go puścił. Akram. Odia! Ależ tam, nie wiem, od kogo się to odbiło. Akram. Szawion. Szawion. Na uwolnienie. Dominujemy, chociaż strzelamy niecelnie. Ojkomidis. Christopher Ojkomidis. Kante! Nie ma bramki. Jak on tego nie trafił? Akram. Kante nad poprzeczką. Kolejna wrzutka do Kante. Bassa. Eniema. Da Silva. Maxwell. Der Bruggen. Frey. Kontratak dwa zero.
No my dwie setki nie wykorzystaliśmy, tak więc jest u nas problem z, wyko- z wykańczaniem akcji. Van der Bruggen, Frey, Akram, Kante, Messier, Odidia, Akram, Bamba, Kante! Jest bramka! Abubakary Kante! Tak jest, gol kontaktowy. Mimo że zero cał strzałów celnych, nie wiem dlaczego. W drugiej połowie chcę zobaczyć inną grę w waszym wykonaniu. Zrobimy małą zmianę, Kante pójdzie tutaj, a Falcinelliego zmieni Alessandro Del Piero. Bo w takim meczu stały fragment gry może nam bardzo dużo dać. Kante, Messier. Nie wiem, co to za podanie miało, co to podanie miało znaczyć. Nie podoba mi się, że Stade Reims remisuje z Angersami. Liczyłbym na to, że jednak Stade Reims wygra i wygrywają wreszcie dwa jeden. Bardzo dobrze, to jeszcze my moglibyśmy strzelić bramkę na remis. Zawsze to będzie punkt do przodu. siedemdziesiąta piąta minuta. Przeprowadź zmianę. Aramu za Oikomidisa i Czewiker za Akrama. osiemdziesiąta pierwsza minuta gry za nami. osiemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt. Chyba nie będzie tutaj nic. Niestety będzie porażka. Kante. A szkoda, bo mieliśmy dwie stuprocentowe sytuacje i można było to spotkanie naprawdę wygrać. Po walce przegrywamy. Czyli w dzisiejszym odcinku zdobywamy w sumie dwa punkty. No, które mimo wszystko dają nam siedem punktów przewagi nad drużyną e, z miejsca spadkowego, tak więc mamy mniej więcej trzy mecze przewagi. E, ale no, coś jeszcze na pewno będzie trzeba ugrać w tym sezonie. Czy jest jakiś pozytyw tego odcinka? Jesteśmy sześć meczy bez zwycięstwa. Pozytyw? Mecz z Marsylią, Etienne, Lille i Lyonem za nami, tak więc Marsylia i Lyon za nami. W następnym odcinku, oczywiście ten sobie przelecę, e, asystent niego zagra Montpellier, Girondins de Bordeaux, Paris Saint-Germain i Nicea. Tak więc w przyszłym e, odcinku skończymy sobie luty. Później zostanie nam drugi odcinek marzec z początkiem kwietnia, czyli dwa, trzy, cztery odcinki jeszcze przed nami, kochani, e, tego sezonu. Myślę, że e, ten odcinek nie wiem, czy się podobał, znaczy w ten odcinek troszeczkę słabo wyszedł, bo wyniki padały naprawdę, naprawdę głupie, ale cóż, mam nadzieję, że wygramy następne mecze i powalczymy tutaj jeszcze o środeczek tabeli. Wiem, marzenia wielkie, ale no zobaczymy, co tu będzie. Trzymajcie się ciepło, zapraszam Was na następny odcinek.